O, Marcin, robimy swoje.
Obrona, dobra, okej.
O, proszę.
No ja mam shotguny do ugrania, więc rzeczywiście.
No co ty chyba nie będziesz shotgunem grał. Emiuta wezmę. Mam jakichś takich dziwnych do ugrania typów.
A my co mamy w ogóle? Dół, czy co my mamy?
Lokacja, biuro kasjerów, archiwa.
Biuro kasjerów. Mire.
Mirka jest dobra, nie?
Mire.
Jakbyś zaczął od miuta w tym, w wejściu, nie? Kamiennym, wiesz.
Secure the bombs.
A nie, kurwa, my tu jesteśmy.
No co ty pierdolisz? Jakim kamiennym?
Pozamiatane.
Ale to źle? W sensie, że wpierdal?
Pardon?
Rozwalcie tutaj ten właz, żeby trudniej było im wejść tam.
To mam rozwalić?
Właz.
Rozwalić?
Rozwalić właz. No wiesz, trudniej się przebić, nie?
10 seconds left. 5 seconds to insertion.
O, mam dwie twarde. Chce ta?
Op 4 has yet to locate a bomb.
A czemu tam? Od tyłu wchodzą? Skupią się na mnie, Marcin, a potem ty ich dobijesz, dobra?
Już się jeden skupił.
Widzieli się już.
Idzie tu.
Co? No dobra, teraz nie mogę, przecież ratuję świat, kochanie. Poczekaj. Poczekaj, kochanie. Bez paniki.
A co się stało?
Prąd wzdech. Nie wiem dlaczego w zasadzie.
Jak prąd mógł znieść? Zdechnąć?
No, odcięło mi pół domu.
A. Jednej fazy brak.
No.
A, udobiał.
Skąd cię napierdalał?
Głównego wejścia.
Marcin, z głównego dostałeś, czy jakaś ściema?
Tak.
Dobra. Na głęboko był przy głównym.
Strzela do mnie.
Jest w głównej hali. Jest w hali.
On. To była Kali czy Klas?
Nie, Jackal.
Idzie, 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 idzie. Idzie, idzie, idzie.
One op 4 remaining.
Za długo przeładowuję.
Może ja dać, bo cię twój zabije. O!
Friendly victorious.
<laughs>
Hostiles eliminated.
Dobra, idę zobaczyć, co z tym prądem.
Korek. Chyba łezkę.
Niby prąd wysiadł.
Maestro, no kurwa, zajebiście. A czemu my w ataku teraz?
Grunt, że internet chodzi, komputer, reszta w dupie.
Nie no.
Secure the bomb.
Salon odcięło. TV nie grał. Dramat. Dramat, ja pierdolę.
A Wamaj zabił. A.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
A włazów nie robimy?
10 seconds to insertion.
Ten gadżet Wamaja to co robił?
5 seconds.
Co?
Przyciąga te.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Przyciąga, jak ktoś rzuci cokolwiek, to chapie to dla siebie, nie?
Zarąbiść.
Kto zginął? <clears throat> No i mamy ten, przejęte kamery. Widziałem ruch tu. Ale zjebałem.
Kogo wyjebało? Tak jesteś?
Jo.
1 Op 4 remaining.
Uj cię chuj.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Ale wlazła szybko, aż podskoczyłem, kurde.
O!
Ci tam miałem, wiedziałem, że tu przyjdzie. A tam Adaś, ty ich ładnie porobiłeś.
I to przypadkiem, ja nawet powiem ci te głowy ich to mi się wydawało, że one... Ja do tych strzelam. Jak one się nazywają? No, do zmarłych, nie?
<laughs> A ja tam tak sprytnie kamerę puściłem, oni tak szybko ten hol zdobyli, że nie zaczaiłem, że mogli im rozwalać tym moim, kurde, maestro.
No kto u nas zginął pierwszy? A ta Walkiria.
Walki, bo skracał, nie?
No. No i już jak Walkiria zginęła, to tam się lawina rzuciła.
Taka radość. A to może dobrze, co?
Też się znalazłem w odpowiednim miejscu.
No z jednej
Koleś chodził przez okno, wiesz, bardzo daleko od punktu. I tu sru, tu było.
Use your drone to locate a bomb.
Nie spodziewał się?
Ja też nie. <laughs> Tylko po prostu zacząłem szybciej.
No ale w tej niespodziance byłeś wygranym, nie?
Tak, o.
O kurwa, odjebali się.
Dobrze, dobrze.
Dobra, kłóćcie się!
Ta gra opiera się na drużynie, a nie na...
O!
Dobrze, dobrze, niezgoda. To jak w polskim Sejmie, siać niezgodę i robić swoje.
Tak jest, kurwa. Reszta nieważne, nie?
Ja, po trupach.
Byle się, kurwa... Jo, byle się... Na dole ich nie ma.
Tam idziemy. Nie, nie tam idziemy, poczekajcie.
10 seconds to insertion.
Tam idziemy na dzień dobry.
Drone has located a bomb. 5 seconds to go.
Odjebali to nad pułapek sobie nie
Proceed to bomb's location and defuse it. You have dropped the defuser.
Oj, kurwa.
O kurwa i patrzcie, i tak pewnie było, nie? No i... Bo skrócił, to go odjebali?
Ktoś by musiał to podnieść i czemu ja, tak?
Taczanka jest na punkcie. Zamyka wszystko.
A ten drugi?
The defuser has been recovered.
Mam. Mam pakę! Małym oknem wchodzimy? Marcin, droneś!
Jezus, proszę. Weź dziurę, to widać. I nie ma... A nie leży, kurwa, pod oknem, jebaniutki.
Czekaj. O kurwa.
O kurwa, jebaniutki leżał pod oknem.
Weź go z dziury. O kurwa, jebie mnie! Panowie, szybciej
Ale leży tam jeszcze, czy nie?
Nie, już
wchodźcie.
Nie szybciej, jakby mamy czas.
Marcin, opowiadaj.
ja wjechałem do sali obok. Chyba nikogo tu
Op 4 last stop standing.
O kurwa, był tu!
nie.
Tu na punkcie. O kurwa, jest, w archiwum, w archiwum. W archiwum mamy typa.
W archiwum?
A, z archiwum dostałem. Gdzieś tam uważaj. Marcin, bierz walizkę, podkładasz.
Gdzie jest archiwum? Wytłumacz tam mi to.
No gdzieś tam u ciebie po prawej stronie, czy nie?
The defuser has been secured.
I spierdalamy. Chyba że zmienił pozycję, to mamy przejebane.
Tak, zmienił.
Dobra, podkładaj, podkładaj.
To już tu nie.
Podkładaj.
Nie, no nie tu.
The defuser is no longer in your possession.
On tu stoi! On tu stoi! Idźcie z drugiej strony!
The defuser is now secured.
No, nie musimy.
Op 4 eliminated.
Mówiłem archiwum, kurwa. Brawo, Adaś, ty miał.
No, nie spodziewał się, że tam wejdziesz na schody, wiesz?
No, brawo, brawo.
Adaś.
Hopy, brawo.
Spodziewał, że będzie stał na schodach. Celował zdecydowanie nisko. A panowie, ja już...
Nie no.